Najulubieńszym sposobem spędzania czasu w rodzinie Pieczarkowsko-Sowińskiej było wspólne przesiadywanie w kuchni, leniwe pogwarki. Ojciec przepytywał dzieci z lekcji, ale czasami myliło mu się i pytał Małgosię z geografii, a Tomka z historii, chociaż powinien zrobić odwrotnie. Mama cerowała, babcia Pieczarkowska wyszywała, opowiadając o pradziadku żeglarzu, a dziadek Pieczarkowski wracał myślami do czasów, kiedy pracował jako lekarz epidemiolog i zupełnie nagle wzywany był to tu, to tam, wszędzie, gdzie wybuchła epidemia. Musiałem mieć zawsze spakowaną walizeczkę z najpotrzebniejszymi rzeczami, kiwał głową, bo w każdej chwili mogli mnie wezwać na spotkanie z epidemią. Zawsze w takich momentach Kasia siadała dziadkowi na kolanach i pytała: Dziadku, a jak wygląda epidemia? Ma cztery nie bardzo czyste halki, dwie poplamione spódnice, rozwiane brudne włosy i sieje bakterie, odpowiadała Małgosia. Zaryzykowałabym stwierdzenie, że epidemia jest odwrotnością wiosny. Małgosiu, skąd ci przychodzą do głowy takie obrzydliwe bajdy? Pytała mama. Dziewczynka w twoim wieku powinna wymyślać pogodniejsze historyjki. Ja już mam taką ponurą duszę, odpowiadała Małgosia. To pewnie dlatego, że urodziłam się w święto zmarłych. Kasia doskonale orientowała się, co znaczy słowo epidemia, ale pytała, bo bardzo lubiła okropne opowieści siostry. I brałem walizeczkę, w której było wszystko, co trzeba, i wyruszałem. Nie było mnie tydzień. Albo i dłużej, podpowiadała babcia. Kasia wciskała się w dziadkowe kolana i jeszcze mocniej przytulała się do jego swetra. Pewnego razu tak się przejęła opowieścią dziadka, że szepnęła. Tak bym chciała, dziadziusiu, żeby cię nie było tydzień albo i dłużej. No wiesz, obruszył się dziadek. Chciałam tylko powiedzieć, że chciałabym, żeby... Plątała się, czując, że łzy zbierają się pod powiekami. Dziecko chciało powiedzieć, że marzy mu się niezwykła sytuacja, pospieszył z pomocą Tomek. Niczego złego nie miała na myśli. Chciałaby, żeby dziadek jeszcze raz był taki ważny jak kiedyś. Właśnie, kiwnęła głową Kasia. Tak chciałabym. I jeszcze chciałabym, żeby... Chciałaby, żeby coś się wreszcie wydarzyło, powiedziała Małgosia. I wcale jej się nie dziwię, bo ja też bym chciała, chociaż oczywiście nie jestem już dzieckiem. Rodzice uśmiechnęli się do siebie. Babcia do dziadka, oboje dziadkowie do rodziców i wieczór wspomnień ciągnął się dalej. Tego wieczora, kiedy Małgosia nadała epidemii postać olbrzymiego i brudnego zająca, którego nikt nie lubił i który z zemsty rozsiewał bakterie, ktoś załomotał do drzwi.
I zając o imieniu Dur i nazwisku Brzuszny szedł przez świat i okropnie stękał z rozpaczy, mówiła Małgosia, ale nie dokończyła, bo jej wierna słuchaczka zsunęła się z kolan dziadka i pobiegła otworzyć, wołając: ja otworzę, ja, bo ja pierwsza chcę wiedzieć, kto do nas przyszedł. Ktokolwiek to jest, Małgosia nie dokończy swojej opowieści o zarazie, powiedział z ulgą tata. Może wymyśli nam coś weselszego. Wszystko chcielibyście mieć polukrowane, westchnęła Małgosia, a ja nie. Ponieważ Kasi nie było dość długo, Tomek poszedł do przedpokoju. Ponieważ i on nie wracał, Marysia odłożyła książkę, w której kochankowie szli na szafot, trzymając się za ręce, i poczłapała do przedpokoju. Co oni tam tak długo robią? Zainteresowała się babcia. W przedpokoju panowała cisza. Ciągnęło jednak zimnem, co oznaczało, że drzwi wejściowe otwarte są na całą szerokość. Wbiła igłę w robótkę i poszła za wnukami. Dziadek nie wytrzymał długo bez babci. Owinął się swetrem i mamrocząc, kogo licho przyniosło w taki ziąb, poszurał kapciami w stronę przedpokoju. Po kilkunastu minutach cała rodzina stała w otwartych drzwiach i wpatrywała się w stojącą w progu kobietę. Ten dom wyglądał jakoś tak gościnnie, szepnęła przybyła, zdejmując czapkę z lisa. Na czarne, karakułowe futro rozsypały się rude włosy. Jezu, jęknął dziadek, ruda z walizami. Ruda kobieta spoglądała niepewnie po twarzach. Nawet na mniamnię zerknęła jakby przepraszająco, a kiedy dziadek powiedział ruda z walizami, wyraz niepewności na twarzy gościa zamienił się w przestrach. Przytomnością umysłu popisała się mniamnia. Obwąchała mniejszą z dwóch walizek i wydała dźwięk mniam, a przy tym oblizała się, wysuwając język tak bardzo, że aż przemyła sobie nim oczy. Tam w środku musi być jedzenie, pisnęła Kasia. I może ta pani chce je rozpakować i zjeść u nas, bo na dworze tak zimno. Och, stęknęła babcia, moja nieodrodna wnuczka. Chwaliła Kasię i ruszyła do kuchni, roztrącając rodzinę tak lekko, jak lekko roztrąca się kłosy zboża. Z ust mi dziecko wyjęło, bo przecież pomyślałam, żeby gościa nakarmić. Zapraszajcie do środka. Gościa posadzono w wyplatanym fotelu babci Pieczarkowskiej. Sama zaś babcia usiadła skromnie na stołeczku i obserwowała gościa, myśląc. Więc tak wygląda przepowiedziana przez karty dama Kier. Jest ładna, miła i młoda. To musi być ona, nikt inny. Zwłaszcza że i Kajtuś wypowiedział to pamiętne zdanie. Pozostali członkowie rodziny też byli pewni, że przybyła jest kosztowną damą Kier. Prawie czuli zapach róży, którą powinna trzymać w dłoni.
Róża pewnie zmarzła na mrozie, szepnęła Kasia. Ruda kobieta jadła wytwornie, odstawiając na bok ostatni paluszek, który sterczał jak ogonek kotka. Ubrana była tak kosztownie, że pani Alina myślała tylko o swojej starej spódnicy i cerowanym na łokciach sweterku. Grunt to wartości duchowe, kochani, szepnął pan Sowiński. Jeżeli ona jest matką chociaż dwojga dzieci i potrafi być tak zadbana, jak jest, załamię się, pomyślała pani Alina, dyskretnie śliniąc palec i przejeżdżając nim po dawno nieregulowanych brwiach. Gość jakby odczytał jej myśli, bo obrzucił szybkim spojrzeniem wszystkie pociechy Sowińskich i rzekł. Szczęśliwa pani, że ma tyle dzieci. Ja nie mam żadnego. Ależ pani jest jeszcze bardzo młoda, wyrwała się babcia. Przecież taka śliczna panna może wyjść za mąż. Nie ma się co martwić. Wszyscy czekali, aż przybyła powie coś na temat swojego stanu cywilnego, ale ona powiedziała tylko tak, tak, oczywiście. Pokiwała głową jakoś tak zagadkowo i dodała, że ma na imię Krysia i prosi, żeby tak się do niej zwracać. Pani Krysiu, zwrócił się dziadek, nasz pies liże pani walizkę. Mniamnia leżała na mniejszej z dwóch walizek, jak na dywaniku. Jak mogłam? Pani Krysia palnęła się ręką w czoło. Tyle pyszności, a ja zapomniałam. Gość w dom, Bóg w dom, rzekł dziadek. Pani Krysia wyszukała w torebce kluczyk i zabrała się do otwierania walizki. Precz, warknęła do mniamni. Mniam, pisnęła suka, ale jakoś tak groźnie. Zlazła jednak z walizki i odeszła do swojego kąta między dwiema kuchennymi szafkami. Rodzina zrozumiała, że gość i pies nie polubili się. Czy pies musi być w kuchni tam, gdzie ludzie? Zapytała pani Krysia. Musi, odrzekła twardo Kasia. Nasz pies musi, bo widzi pani, rozpoczęła swój zwykły wykład, pies nie jest tym, czym był dawniej. Kiedyś pan był aż panem, a pies tylko psem. A teraz pan dalej jest panem, a pies aż psem. Poza tym ona czeka na reszteczki. Tu nie będzie żadnych reszteczek. Pani Krysia wysłuchała przemówienia Kasi bez śladu wzruszenia czy zrozumienia. Tu będą same pyszności. Zaczęła wyciągać z walizki serniki, pierniki, makowce. Rozmawiała z ciastami jak z małymi dziećmi. Tu położymy moje słoneczko, szczebiotała do długiego makowca. A ty, mój maleńki, będziesz leżał tu, pouczyła złocisty piernik. Mówiła to z takim przekonaniem, że nikt nie miał odwagi ukroić sobie ciasta.
Jeszcze krzyknie, wyraził obawę dziadek. Czy pani zawsze podróżuje z takimi pysznościami? Zapytała mama, ostrożnie dźgając widelczykiem kawałek sernika. Gość zamarł i bez ostrzeżenia czy wcześniejszego grymasu wypuścił fontannę łez. Ależ ja nie chciałam sprawić pani przykrości, jąkała wystraszona pani Alina. Ja przecież zapytałam tylko. Pani Krysia uspokajająco zamachała rękami, co miało oznaczać nic nie szkodzi, to nie pani wina. Płakać jednak nie przestała. Czyniła wysiłki, by stłumić szloch, ale skutek był taki, że po każdym wysiłku wybuchała jeszcze głośniejszym płaczem. Domownicy wpatrywali się w gościa okrągłymi oczami. Mniamnia zawyła współczująco. Zawyła raz, drugi, a ponieważ była psem o miękkim sercu, rozwyła się tak głośno i przeciągle, że odezwały się okoliczne psy. Rodzina wyraźnie słyszała dalekie poszczekiwania, na tle których niosło się cienkie hał-hał kruczka. Pani Krysiu, zabrał głos ojciec, proszę przestać płakać. Zaraz przygotujemy pani pokój. Odpocznie pani i jutro spojrzy na wszystko innym okiem. Ja mogę oddać mój pokój, zgodził się dziadek. Ja zawsze ustępuję kobiecie, zwłaszcza nieszczęśliwej. Mężczyzna, który nie ustąpi kobiecie, zwłaszcza nieszczęśliwej, jest diabła wart. Kandydatura dziadka nie została wzięta pod uwagę. Nikt nie chciał się zgodzić na to, żeby starszy pan tułał się po domu. Dziadek natychmiast obraził się. Opuścił kuchnię ze słowami: nie widzę tu dla siebie miejsca. Mnia, mnia, przestań zawodzić. Idziemy na spacer. Skonsternowana rodzina tłumaczyła dziadka, a pani Krysia powtarzała płaczliwie. Nic nie szkodzi, nic nie szkodzi. Tak mi przykro. Doprawdy, państwo tacy mili, a ja, a ja czuję się jak przybłęda. Uspokajano panią Krysię, zapewniając, że najmilsi goście są niespodziewani, właśnie tacy jak ona, bo dzięki nim dzieje się coś innego, coś nowego, nieznanego. A może Tomek przeniesie się do tego małego pokoiku na końcu korytarza? Zapytała Małgosia. Chyba że boi się myszy. Zwiesiła głos i wpatrywała się w brata. W pokoiku na końcu korytarza rezydowały myszy, a Tomek panicznie się ich bał. Pokój nazywano mysim pokoikiem i od czasu do czasu ktoś mówił, trzeba zrobić porządek z myszami, ponieważ mieszkanki mysiego pokoiku były taktowne i nie pokazywały się w innych częściach domu, kończyło się na gadaniu.
Trzeba zrobić porządek z myszami, powiedziała babcia, dźwigając się ze stołeczka. I Tomek będzie miał śliczny pokoik. Brrr, otrząsnęła się pani Krysia. Boję się myszy i brzydzę, jak to kobieta. Ja tam się ich nie boję, wzruszył ramionami Tomek. Chłopcy nie boją się myszy, powiedział i poczuł strach pomieszany z obrzydzeniem. W Tomku samo słowo mysz wywoływało dreszcz, a w gardle pojawiała się miękka kulka kojarząca mu się z myszą. Chłopcy nie boją się myszy, powtórzył zduszonym głosem, i nie trzeba robić z nimi porządku. Niech sobie mieszkają gdzie chcą. Dziękuję, szepnęła Kasia. W ten sposób sprawa została przesądzona. Tomek sam przeniósł swoje rzeczy do małego pokoju. Pomagała mu najmłodsza siostra. One są naprawdę bardzo miłe, szeptała. Zobaczysz. Daj im trochę okruchów, ucieszą się. Po kilku dniach będą ci jadły z ręki. Pośpiesz się z układaniem pościeli, to coś zobaczysz. Kasia pobiegła do kuchni, a kiedy wróciła, miała konspiracyjną minę. Tuż obok małej, prawie niewidocznej dziurki między podłogą a ścianą wysypała okruszki. A teraz cicho, szepnęła, obejmując brata i kładąc mu palec na ustach. Cichutko. Najpierw zobaczyli mały pyszczek, a potem z norki wylazła mysz dorodna jak łania. Na końcu korytarza rozległy się kroki. Mysz schwyciła jedzenie i zniknęła w norce. Więc ty je dokarmiasz? Zapytał Tomek. Zawsze zastanawiałem się, czym one żyją. Nie schodzą przecież do kuchni. Nie bój się ich, wyszeptała Kasia. Coś malutkiego, co mieszka pod podłogą, nie zrobi ci krzywdy. Pomyśl, chodzisz, stawiasz kroki, a to coś słyszy głośny hałas nad głową. Nie bój się, bo jeżeli będziesz się bał i powiesz o tym, babcia poustawia tu pułapki. Tomka pocieszała i podtrzymywała na duchu najmłodsza siostra, ale wcale nie było to upokarzające. Szeptała mu dobre słowa, wspinała się na jego kolana, obejmowała go za szyję i prosiła, żeby nie bał się, bo inaczej koniec z myszami. Dobrze, nie będę się bał, obiecał. Ani trochę. Dzieci wróciły do kuchni, gdzie zapłakana pani Krysia kończyła pić herbatę. Do końca dnia nikt już nie rozmawiał na temat jej przyjazdu. Wszyscy zachowywali się tak, jakby zapowiedziała swoje przybycie długim listem, telegramem i telefonem na dokładkę. Dzieci przyglądały się pani Krysi w milczeniu. Małgosię zachwycił elegancki strój gościa. Błękitna bluzka z koronkami, złote kolczyki, złote pierścionki. Nade wszystko jednak uwagę Małgosi przykuwały włosy. Piękne, rude, mieniące się, wijące, spływające na plecy.
Przez cały wieczór Małgosia dotykała swoich słabych włosiąt i było jej coraz smutniej, jakby nagle odkryła, że jest zupełnie łysa. Kasia i Tomek zerkali na gościa z niechęcią. Tomek z powodu pokoju, z którego musiał się wyprowadzić. Przedtem nawet nie wiedział, że tak bardzo lubi swój mały, nieporządny pokój z drewnianymi półkami, które kiedyś zrobił tata. Kasia czuła, jak jej niechęć wzbiera z każdą chwilą. Gość bowiem przeniósł materacyk mniamni z kuchni do przedpokoju i ułożył w takim miejscu, że psa wcale nie było widać. W dodatku mniamnia, przez nikogo nie popędzana, sama powlokła się na swoje nowe miejsce, ułożyła pokornie i smutnymi oczami śledziła domowników przechodzących przez przedpokój. Wieczorem, kiedy już pani Krysia rozlokowała się w swoim pokoju, dzieci zebrały się na chwilę w korytarzu. Lubiły tak postać i pogwarzyć przed snem. Mimo że trzy siostry mieszkały przecież razem i mogły rozmawiać, siedząc w łóżkach. Z dawnego pokoju Tomka dolatywały jakieś odgłosy, które Kasia nazwała szklanymi. Pewnie rozstawia buteleczki z zagranicznymi perfumami, kremami, szamponami, zaszeptała Małgosia węsząc. Bardzo ładna jest ta Dama Kier. Bardzo. Chciałabym być taka jak ona. Jak myślicie, dlaczego ona rozpłakała się, kiedy mama zapytała ją o podróże z pysznościami? I jak myślicie, dlaczego przyszła akurat do nas? Bo nie miała się gdzie podziać, powiedział Tomek. Dowiedziała się pewnie, że jesteśmy gościnni i wkręciła się. Ciekaw jestem, czy jakaś inna rodzina odstąpiłaby pokój jedynego syna. Na szczęście jedynego, zaśmiała się Małgosia. I nie zmieniaj tematu. Wreszcie coś się w tym domu dzieje. Marysia, która dotąd nie odezwała się ani jednym słowem, postanowiła podzielić się swoimi spostrzeżeniami z resztą rodzeństwa. Ona jest osobą zawiedzioną w miłości, rzekła. Jestem tego pewna. Zdanie o podróżach z pysznościami musiało poruszyć coś ukrytego na dnie serca, coś smutnego. Jestem pewna, że pani Krysia jest osobą zawiedzioną w miłości. Ona tak właśnie wygląda. Jak? Małgosia przesunęła się do siostry i objęła ją. Powiedz, jak wygląda? Przecież widziałaś, odrzekła spokojnie Marysia. Wszyscy widzieliśmy. Rozzłościło to Małgosię. Biała gęsio, syknęła. Nie możesz mówić jaśniej? Ja nie rozumiem, o czym pleciesz. Nic na to nie poradzę, odpowiedziała Marysia. I nie obrażaj mnie. Teraz już nic nie powiem. Idę do pokoju. Dobranoc.
Małgosia miotała się w bezsilnej złości, jakby chciała otworzyć pudełko z tajemnicą, a nie mogła znaleźć kluczyka. Ja też nigdy ci niczego nie powiem, zawołała. Nigdy! Nie jestem ciekawa, odkrzyknęła Marysia. Była już na schodach, wspinała się wolno, przystając co jakiś czas i potrząsając głową. Duchowa arystokratka, syczała Małgosia. Tłusta, duchowa arystokratka. Wszystko słyszałam i zapamiętam ci to. Marysia poszła prosto do pokoju, wsunęła się do łóżka i zaczęła czytać książkę. Fałszywy przyjaciel, mamrotała bezradnie Małgosia. Może to jej dotyczył mój sen. Była tak strasznie ciekawa, co siostra miała na myśli, że zupełnie zapomniała o młodszym rodzeństwie, przysłuchującym się każdemu jej słowu. Bezczelna, zapłakała w końcu. Nie powiedziałam i teraz nic nie wiem. A wy czego tu jeszcze szukacie? Jazda do łóżek, bo jutro rano trzeba was będzie lewarkiem podważać. Zostawiła Tomka i Kasię i poszła na górę. Także wsunęła się do łóżka i wgapiła w najstarszą siostrę swoje niesamowite oczy. Możesz się nie wysilać, powiedziała Marysia, nie podnosząc głowy z nad książki. Na mnie twoje spojrzenia nie działają. Możesz je wypróbowywać na tym ogryzku z piątej C. On nie jest żadnym ogryzkiem, ofuknęła Małgosia. Chyba że przy tobie. Przy tobie wszyscy ludzie są ogryzkami, tłuściocho podła. Jednak mimo wszystko życzę ci dobrej nocy i bądź łaskawa zgasić zaraz światło, bo chcę spać. Odwróciła się twarzą do ściany i zapatrzyła we wzorek na tapecie. Był to wzorek w delikatne różyczki. Przechylały główki na bok dokładnie tak, jak przechylała główkę róża, którą trzymała w dłoni karciana Dama Kier. Oczy Małgosi powolutku przymykały się, pod powiekami majaczył obraz chłopca z piątej C. Widziała go teraz tak, jak zawsze widywała przed snem. Obciągał granatowy sweter i uśmiechał się szeroko, a jego usta układały się w kształt sympatycznej kieszonki. Małgosia bezwiednie uśmiechnęła się do chłopca i zaraz potem zasnęła. Właśnie wtedy Marysia zdecydowała się porozmawiać z siostrą na temat zawiedzionej w miłości damy Kier. Hej, ty, powiedziała. Chodź tu do mojego łóżka. Pogadamy. Hej, Małgosia! Ponieważ Małgosia nie odpowiadała, Marysia wylazła spod kołdry i podeszła do łóżka siostry. Pochyliła się nad nią. Zobaczyła delikatnie uśmiechniętą twarz. Szorstkie włoski sterczały dookoła buzi, jak dobrze odrośnięte włosy chłopca. Z koronek kwiatków i kokardek wyłaniała się chuda szyjka. Och Boże, zachwyciła się Marysia, gdybym ja była taka piękna jak ty. Taka chudziutka, taka delikatna. Westchnęła, czując, że jest okropnie gruba, że ma za duży biust i za długą szyję. Jutro ci wszystko opowiem.
Tymczasem w korytarzu na dole mama zaganiała do łóżka Tomka i Kasię. Zaraz pójdę, ale niech ona mnie zamknie na łyżkę, stawiał warunek Tomek. Inaczej wcale nie pójdę spać. Mały pokoik na końcu korytarza zamykany był od wewnątrz na haczyk, ale wystarczyło mocniej usiąść na łóżku, a haczyk wyskakiwał ze swojego miejsca i drzwi otwierały się same. Robił się wtedy w całym domu przeciąg i słychać było wycie wiatru, nawet gdy wszystkie okna były pozamykane. Dzieci mawiały, że przeciągi zerwały się z uwięzi. Babcia wpadła na pomysł, żeby pokoik zamykać od zewnątrz, przewlekając przez dwa metalowe uchwyty aluminiową łyżkę. Tomek uważał, że zamykanie człowieka w pokoju jest bardzo upokarzające. Jedyną osobą, której mógł na to pozwolić, była Kasia. Kasi nie wstydził się nigdy. Tylko jej pozwolę zamknąć się na łyżkę, upierał się. Dobrze, synku, zgodziła się mama. Przecież to bez różnicy. Rano zachowujcie się cicho, bo może pani Krysia będzie chciała dłużej pospać. Mamo, dzieci przesunęły się blisko mamy. Czy ta pani zostanie u nas długo? Nie wiem, nie wiem, odpowiedziała mama. Przecież dopiero dziś przyjechała. To miła pani i może zaprzyjaźnimy się z nią. No, a teraz idźcie spać. Kasia i Tomek podreptali w kierunku mysiego pokoiku. Dobranoc, szepnęła Kasia. Daj mi buzi. Tomek dał jej buzi, a Kasia złożyła na jego policzku mokry jak meduza pocałunek. A czy nie mógłbyś mnie potem odprowadzić na górę? Szepnęła, spoglądając w stronę schodów. Trochę się boję. Wiesz, jestem mała, teraz to czuję. Ale jak cię odprowadzę, jeżeli będę zamknięty w pokoju? To prawda, westchnęła Kasia. Ale nie bój się myszek, są miłe. I to one boją się ciebie, chociaż też nie powinny. No to jak będzie, odprowadzisz mnie? A kto mnie zamknie na łyżkę? Powtórzył pytanie Tomek. I powiedz, czego się boisz? Nie lubię sama chodzić po schodach, ale gdybym ci dokładniej wytłumaczyła, czego się boję, to chyba bałabym się jeszcze bardziej. Mam pomysł. Ja cię zamknę na łyżkę, a ty postoisz przy drzwiach. Będę cię widziała przez szybki. Wezmę mniamnię na ręce i zaniosę ją na górę. Co mi tam? Nie chcę, żeby spała sama w przedpokoju. Dobra, zgodził się Tomek. Dobranoc. Kasia zamknęła drzwi. Stał przy nich i patrzył, jak siostra biegnie korytarzem, usiłuje podnieść psa, który jest za ciężki i w dodatku nie wie, o co chodzi. Wreszcie Kasi udaje się podciągnąć mniamnię do góry. Suka kładzie łapy na ramionach dziewczynki, Kasia jedną ręką obejmuje psa w pół, a drugą podtrzymuje mu zadek. Mała siostra zaczyna niezdarnie wspinać się po schodach, a nad jej ramieniem kołyszą się długie psie uszy.
Tomek przywarł twarzą do szybek. Spoglądał za Kasią do ostatniej chwili i wcale nie chciał się odwracać, patrzeć na swój nowy pokój. W końcu jednak musiał to zrobić. Ze strachu aż stęknął. W mysim pokoiku nie było zasłonek, bo i po co myszom zasłonki? Za kwadratowym oknem stała ciemna noc, a na parapecie, podobny do rękawa olbrzyma, leżał śnieg. Tomek widział duży, biały rękaw kogoś, kto chce wyważyć okienko. Rzucił się na łóżko z taką siłą, aż zadzwonił haczyk w drzwiach. Otulił się kołdrą, schował pod nią razem z głową i zacisnął powieki. Mimo iż ze wszystkich sił usiłował przekonać samego siebie, że nie ma czego się bać, bał się coraz bardziej. Kasiu, jęknął w duchu, Kasiu kochana, przyjdź tu do mnie. Myśl o siostrze przypomniała mu myszy. W gruncie rzeczy nie mam nic przeciwko wam. Przecież i wy nie chciałybyście, żeby okienko nagle się otworzyło, pchnięte przez kogoś niezwykle silnego. W pokoiku panowała cisza. Uznał więc, że jego mieszkanki też trzęsą się ze strachu i pewnie boją się właśnie jego, Tomka. Wszystko będzie dobrze, pocieszał myszy. Nie bójcie się. Jestem tu, bo muszę, bo w naszym domu zjawił się gość, któremu musiałem odstąpić własny pokój. Tłumaczył myszom wszystko dokładnie. Wyjaśnił im nawet to, dlaczego się ich brzydzi. To z powodu waszej szybkości i tego łysego ogonka. A gdyby babcia nie wywróżyła tej rudej baby, nie myślałbym nawet o was i wy nie musiałybyście się mnie bać. W miarę jak tłumaczył myszom, sam przestawał się bać. Śnieg na parapecie za oknem był zwykłym śniegiem, który niedługo zacznie topnieć. Za oknem nie czaił się żaden olbrzym. W małym pokoiku był tylko on i jego nocne towarzyszki, które właśnie wylazły z nory, żeby pozbierać okruchy.